Siema, siema, jestem Dawid, film na kanale. Jak jesteś nowy na kanale, kliknij ten czerwony przycisk tam na dole, żeby dojść do kanału. A co? Przechodzimy do odcineczka. Będę się wymienić za te jajko pierwsze. Kto się wymieni za jakiegoś peta dobrego do latania z rify, czy z tam, no to, czy z my, no to będę oceniać i wtedy będzie mógł ze mną grać. Dobra, z pierwszą osobą będę się wymieniać. Odrzuci, bo to nie jest zainteresowana. Z kolejną osobą może się wymienimy do kilka, może od razu wyślejmy do tamtej, bo tam ma takie coś. Nie można jej wysłać, o już można. Pokażę jej to, co ona mi da. R, R, A, R, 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 P, E, G, G, E, G. Dobra, tylko i dostanę ja jej rzeczy, ona moje rzeczy dostanie. Tylko jak będzie kliknie, no nie klika, no to nie dostanę. A jak jesteś, no kliknij łapeczkę w górę pod tym filmem i napisz komentarz, to... A jeszcze możecie wygrać karty Google Play o wartości 50 zł. Dobra, pokażemy to. Chce mi dać to. Nie opłaca. No dobra, może sam wykluję go. Zobaczymy, co wyleci nam. Dobra, się widzimy, jak już wykluje się nam. A jeszcze jedno ja wam chcę pokazać. Wejdę na chwilę te do malowania. Czekajcie, ja wam zaznaczę. Dobra, jest wartka. Patrzcie, jak chcecie mi dawać pieniądze, nie można dawać pieniążków tych, bo nie wiem, coś się stało. Coś się stało, że nie można dawać. Ale zrobimy sobie screena jeszcze. Dobra, mamy. Dobra, idziemy sobie. No i widzimy się już zaraz. Śmieniamy z osobą. Ja i pokażę tam pet. Nie wiem, czy się opłaca. Aha, to ja mogę dać jedynie kotka za takie coś. No to się nie opłaca, mogę dać kotka. Napiszcie w komentarzu, jak się podoba ten odcinek. A ja sobie powiedziałem, wysyłajcie do tej dziewczyny normalnie live'y. Ona jest najlepsza. Ta dziewczyna, co zaznaczyłem właśnie, ona jest najlepsza. Patrzcie, patrzcie, co ja zrobię jej. Patrzcie. Tamta dziewczyna, co ją będę właśnie zamaluję ją, to to jest najlepsze. Dobra, nieważne. Dobra, screena zrobię z ludźmi, dobra.
Dobra, się widzimy potem. Elo! Napiszcie w komentarzu, kogo wolicie, Kruszwila czy kamerzysta. Ja chyba wolę kamerzystę, nie wiem, ale dredziarza może lubicie. Albo napiszcie w komentarzu, kogo lubicie. Dredziarza? Huberta? Czy wolicie Kruszwila, Marka? Czy wolicie kamerzysty? Powiedzieć, zdradzić jego imię Łukasz Wawrzyniak, to albo na niego głosujcie. Głosujcie. Może teraz się wykluje? Nie, zaraz się widzimy, jak się wykluje. Ludzie, została chwila prawdy. Jak mi nie wyleci, no to kupuję mały prezencik sobie po prostu na smutek. I nie wiem. Po prostu nie wiem. Dobra, i wykluję się już. I ja już... A jeszcze mam jedno jajeczko. O, mało zostało, to sobie może tu coś fajnego w końcu wyleci. Wiecie, że mi od takiego jajka, co właśnie go mam, no to wiecie, co mi wyleciało? Pokażę wam, bo wy mi nie uwierzycie. Czekajcie. Jednorożec, ten jednorożec mi wydrobił. Naprawdę. Uwierzcie mi, ludzie. No naprawdę, ludzie. No to mnie nie stać, może doładuję Robux? Nie. Dobra, idę na smutek sobie kupić. Mam dziś pechowy dzień. Idę sobie kupić, może mi coś wyleci fajnego ze prezentu, ale wątpię. Piłka. Jezus, jaki ja smutny teraz. Ale mi smutno jest teraz. Mało na ochotę fajno zbierać. Ja już nigdy w Adopt nie zagram, nigdy. Ostatni odcinek robię z Adoptem i obiecuję wam to ostatni odcineczek. No co, to następnego odcinka chcecie wygrać te konto. A. Bo mam 16 Robuxów, to znaczy 24 Robuxy, to sobie tu coś chce się ze mną mniej. Ja mu pokażę to. On mi te rzeczy pokazuje, ja się z nim nie wymienię. A co? Do następnego. Elo, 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 elo.